Siema, z tej strony pidzam, a to jest mój starter na Ligę 3.20. Na początku zaczynam Poison Concoction, a następnie przechodzę w Scourge Arrowa. Obydwa te skille będę ogrywał na Poison. Teoretycznie build koniec końców będzie Scourge Arrowem, ale zaczynam go właśnie PC-kiem z tego powodu, że ma najlepszy start z wszystkich Poison buildów według mnie. Jest on bardzo przyjemny w gameplayu, jest bardzo szybki, mamy bardzo dużo siły bardzo małym kosztem. Oczywiście ta siła gdzieś tam się zatrzymuje, potem oczywiście upgrade'y będą dużo droższe, ale zaczynam właśnie PC-kiem, żeby uzbierać na niektóre itemy już do Scourge Arrowa, a potem właśnie przenieść się na niego. Nietypowo, nie będzie to typowy Poison Concoction lub Poison Build na Pathfinderce, będzie to Raiderka. Po pierwsze zależy mi na prędkości, po drugie chciałbym wykorzystać trochę stakowanie się Frenzy i wiem, że mogę tak naprawdę ugrać najważniejszą notkę w Pathfinderce za pomocą Forbiddenów, które raczej nie powinny nic kosztować, ale tego dowiem się dopiero podczas gry, czy rzeczywiście tak będzie. Na lidze raczej one kosztowały Divina, może dwa Diviny za sztukę, więc nie było to nic drogiego, a moc, którą dają każdemu Poison Buildowi, jest naprawdę duża. Aktualnie wy pewnie gdzieś tam widzicie gameplay od jakiegoś innego twórcy. Ja osobiście nie grałem Scourge Arrowem pod Poison, Pekonki już mi się zdarzało pograć i zawsze jeśli gram na przykład Gauntlet, to jest mój pierwszy pick, bo wiem, że tam nic nie potrzebuję, będę miał obrażenia i mogę dużo więcej dać po prostu w defensywę. Przed jeszcze rozpoczęciem wszystkiego, Pekonka możemy rozgrywać tak naprawdę na trzech różnych ascendencji i każdy z nich będzie po prostu różny. Po pierwsze okultystka, najlepszy clear, najgorszy bossing. Będziemy na pewno mieli problemy z zabijaniem bossów, ale clear, explody będą nam po prostu oddawały. Bardzo dużo ludzi gra właśnie to w ten sposób. Jeśli mówimy tutaj o clear speedzie, jakiś pop film na pewno będzie w opisie, jeśli ktoś byłby zaciekawiony w ogóle pograć samym pekonkiem na start. Na pewno linki do tych dwóch innych buildów gdzieś tam w opisach. A drugi to jest po prostu Pathfinderka, bo mamy darmowe nabijanie się flaszek, mamy tak naprawdę rozprzestrzeniającą się poison i ogólnie DPS-owo w bossy będzie tutaj naprawdę dobrze. No i mamy tą trzecią opcję, którą ja będę ogrywał, będzie to Raiderka, najszybsza z nich wszystkich, jeśli mówimy o movement speedzie, a też bym chciał gdzieś tam wykorzystywać tą nową mechanikę ligi, może gdzieś dzięki temu, że będę szybko po prostu mógł przelatywać mapy, to szybciej będę mógł być w sanctum. Oczywiście jeśli sanctum nie będzie oddawało, i tak będę robił swoje, moim celem są ekspedycje wydżusowane, potem wydżusowane logbooki, a poison buildy mają to do siebie, że będzie bolało mnie tylko i wyłącznie avoid ailmentów, jak i również to, że mobki będą miały 100% resista na chaos, więc będę musiał omijać te dwie rzeczy. Przy każdym innym buildzie jeszcze musimy zazwyczaj omijać kryty, No i jest tam kilka takich rzeczy, które psują po prostu robienie logbooków lub robienie ekspedycji na mapach. Ja chciałbym to jak najbardziej ominąć, dlatego biorę jakiś dot build, no akurat padło na Poison. Pekonka będę chciał dość szybko również uciekać, im szybciej dla mnie, tym lepiej, bo Pekong Pekonkiem jest spoko, ale na raiderce dużo bardziej będzie oddało według mnie właśnie Scourge Arrow. I przejdźmy sobie do pierwszego poba. Niechcący w tych buildach powychodziło mi po jakieś 80-90 tysięcy armora na potkach. Bez potek będziemy mieli tutaj dalej 40 tysięcy armoru, więc armor jest dość wysoko postawiony. Wykapowany spell suppress i chciałem mieć powyżej 4000 życia, może jakieś 4,5, może dziś się uda jakąś piątkę dobić. Tu będę oczywiście kombinował już w czasie trwania ligi. Z itemów na pekonku najważniejsze są potki. Nie ma nic ważniejszego niż potki. Potka na życie podczas levelingu zmieniamy ją jak najczęściej, żeby mi dała jak najwięcej życia. Zatrzymujemy się dopiero na Divine Flaszkach, robimy 20 quality i właśnie szukamy moda, który zwiększa nam ilość życia, którą otrzymamy z tej potki. I update'owanie cały czas potek będzie dawało nam cały czas obrażenia, więc skupiamy się tylko i wyłącznie na update'owaniu potek. Całą resztę itemów szukamy HP. Jeśli uda nam się gdzieś trafić +1 do Chaos Gemów jakiegoś shielda, super. Jeśli trafimy jakieś overtime gdziekolwiek, również super. Widzicie, tu nie ma żadnych unikalnych flaszek. Wszystko po prostu zamykamy w takich podstawowych itemach podczas levelingu. Nawet na wejściu na mapy nie potrzebujemy zupełnie nic oprócz dobrej flaszki, żeby dalej zadawać obrażenia. Dodatkowo będziemy mieli Plague Barrier, który również skaluje się bardzo ładnie po prostu z levelowaniem, który będzie wolno w clearze, więc ten clear powinien być dość spoko. Z przedmiotów opiszę je gemów, już nie będę opisywał, jeśli ktoś będzie chciał sobie wejść, zobaczyć, jakie są gemy. Generalnie to będę szukał jednego przedmiotu ze spell suppressem. Jeśli go nie będę posiadał, to mogę zawsze lekko przebudować drzewko i mieć ten spell suppress po prostu w drzewku. Szukam HP, attack speeda, resist oczywiście. Samo w hełmie, życie, resisty, może spell suppress, ale tutaj będzie go mniej, więc lepiej byłoby go zamknąć w tarczy. Enchant jest zupełnie już z Scourge Arrow'ego buildu. Tutaj będziemy szukali również mana rezerwacji, kosztów many do naszych ataków. To wszystko robimy za pomocą niebieskiego oraz czerwonego influence'a. Wiadomo, te procenty będą dużo niższe, ale nawet jeśli nie będziemy mieli żadnego tutaj, to dalej powinniśmy mieć manę na sprawne używanie po prostu naszych skilli. Body armor, bo daje po prostu dużo obrażeń, jeśli mam dużo dexa. Jeżeli tu byśmy mieli rozdaną jedną notkę na inta, to również otrzymam dodatkowe obrażenia od inta, w sensie duration będzie dłuższe, więc poison będzie dłużej bił, więc overall zada po prostu więcej obrażeń. Bo tutaj często poison, który nie jest w ogóle potrzebny, ale taka to jest po prostu spoko nagranie ją pod ten build. A tu możemy grać jakąkolwiek rare klatę i również będzie ok.
może efektem aury, jakimś większym życiem, jakkolwiek, cokolwiek sobie ktoś wybierze. Rękawiczki Snakebite, bo idealnie zgrywają się z Frenzy Charge'ami, Accuracy Rating, Attack Speed, więcej multipliera do Poisonu per Frenzy Charge, szansa na Poison, która nie jest nam tutaj potrzebna. Oczywiście będziemy szukali Corrupta, w tym momencie jest tutaj Despair, fajnym wyjściem będzie również Templorati Chain, który dostał dość dużego buffa. Będę się tutaj wahał na pewno, którego z tych cursów używać, bo Templorati Chain w sumie zadamy więcej obrażeń w totalu, z Despairem powinniśmy szybciej po prostu zabijać przeciwników. Będę miał tutaj rozterkę, będę kombinował, zobaczymy, co się trafi. Te rękawiczki bez Corrupta zapewne nic nie będą warte, bo dość mało ludzi generalnie stakuje dość dobrze Frenzy na swoich buildach, a w tym buildzie mamy 8 Frenzy, więc te plusy są bardzo duże dzięki tym Frenzy. I to samo tyczy się również Dark Ray, czyli butów za jednego chaosa. Dodają nam jednego Frenzy Charge'a, dają nam Movement Speed za Frenzy Charge oraz Evasion Rating. Nawet jeśli zobaczymy i zdejmiemy na chwilę te buty, to armor spada o jakieś 14 tysięcy za same plusy z Evasion Ratingu. Oczywiście tu będę szukał enchantu na Movement Speeda, no bo chcemy poruszać się szybciej po mapach naszym Shield Charge'em. Maligar Cruelty również unique za jednego chaosa, którego nikt nie gra. Od 20 levelu już można go mieć. Dużo obrażeń za Frenzy Charge. Procentowe życie jak najbardziej spoko. I reszta itemów są itemy życie, resist. Tutaj nie ma nic zupełnie. Najdroższym itemem tutaj pewnie będzie 6L Dendrobate i Snakebite z jakimś dobrym koruptem, bo w ogóle te Dream tutaj to oczywiście będzie plus 1 Frenzy Curse, ale to będzie na pewno bardzo drogie, ale również do tego będę pewnie się przymierzał, bo im więcej Frenzy, tym więcej po prostu obrażeń ze wszystkich rzeczy dostaniemy. Podczas levelowania i tutaj może gdzieś tam w rogu, może tutaj się wyświetli w tym momencie klip, jak bije pierwszą kitawę na 2 LC, tylko i wyłącznie z Greater Volleyem. DPS jest jak najbardziej ok, tam jeszcze nie używałem zbytnio Plague Bariery, która również dała mi dużo obrażeń. Biłem go głównie samym Poison Concoction na 2 LC i była to dość prosta walka z dobrymi obrażeniami. Na 3 LC jak najszybciej chcemy mieć GMPK i Volley'a, po prostu dużo tych flaszek leci, łatwiej bije się bossy, łatwiej się clearuje, wszystko jest łatwiejsze. Na czwartą linkę podczas levelingu zapewne będę grał Onslaught, po prostu daję movement speed, attack speed, więc to wszystko jest bardziej takie smooth, dużo przyjemniej się gra, a potem będę przechodził właśnie w te supporty, które tutaj są. Z bandytów zabijamy wszystkich. W Ascendencji na początku idzie na pewno po Way of the Poacher, który da nam możliwość nabijania Frenzy Charge oraz da nam jednego Frenzy Charge'a więcej. Następnie pewnie pójdę w Avatar of the Slaughter. Trzeci lap będzie to Rapid Assault, wtedy już zdropię pewnie po prostu supportów Onslaught. I na samym końcu wchodzi Quartz Infusion, tylko dlatego, że Spell Suppress na low tierowych mapach nie będzie miało aż takiego znaczenia jak później i myślę, że bez niego sobie jak najbardziej poradzę. Oczywiście możemy tutaj zamienić, dać ostatniego awatara, ale ja chcę mieć dość szybko awatar, bo daje on movement speed, daje attack speed, daje obrażenia, daje wszystko to, na czym będę się skupiał. Drzewko, jakiś drzewko. Tak naprawdę na początek ja proponuję się pewno po Primal Spirit będzie ładnie ładował nam manę, da nam z Estera i Inta, na początku będzie go dość mało. Potem proponuję Finesse, oczywiście rozdać jak najszybciej tutaj notki na potki, żeby nam się po prostu generowały podczas walki. Następnie idę na pewno pod Fatal Toxinę. Tutaj jakakolwiek pasywka będzie spoko. Po HP na killu, bo będzie to dużo łatwiejsze. Jeżeli byście mieli problem na clearze, to zawsze tą masterkę można zamienić na masterkę, która odnawia nam życie podczas zabijania spoisonowanych przeciwników. Wtedy, gdy rozdamy te dwie notki, to tak naprawdę będziemy mieli 5% za każdego przeciwnika. To jest bardzo dużą ilością HP na killu. A następnie tutaj na dół jak najszybciej do Toxic Strike'a, żeby mieć 100% szansy na poison. Tutaj jeszcze mam taką zagwozdkę, czy nie rozdać tego Fanga zamiast tego Primala potem, bo teoretycznie z Fangiem mamy masterkę po pierwsze na manę oraz HP na hicie, a uderzamy kilkukrotnie jednym rzutem, więc ta mana od razu by nam się odnawiała, a bardziej defensywnie na to, że mobki nie mogą krytować, jeśli są spoizonowane, czyli nigdy nas nie będą mogły krytnąć, bo zawsze będą spoizonowane. Następnie zapewne będę kierował się jeszcze tutaj po życie, może już po pierwszego frenzy, może po drugiego frenzy i następnie będę tutaj schodził na dół. Pewnie tego Willa ominę na początku, pójdę od razu tą stronę, żeby rozdać pasywki na frenzy. I tak, jest tutaj masterka na 100% trwania charge, ponieważ itemy, które mamy, zmniejszają nam długość trwania naszych charge naszej postaci. Nie wiem, jak mało czasu będzie trwało to frenzy. Wydaje mi się, że to może być sekunda albo 2 sekundy bez tej masterki, ale z tą masterką to będzie pewnie około 8-9 sekund, więc warto będzie w to zainwestować dość szybko, ale mówię, tak dopiero przy tych unikalnych przedmiotach będzie to na pewno odczuwalne, bo jak sobie spojrzymy, to tutaj mamy 40% redukta, a tutaj mamy o 10% redukta per frenzy charge, więc w totalu tutaj mamy 80%, 120% redukt czasu trwania frenzy, a w drzewku dosłownie mamy jedną notkę na wydłużenie tego czasu i to jest 20%, więc teoretycznie kontrujemy całość tą masterką oraz tą jedną notką tego minusowego czasu trwania frenzy. I jeszcze wybór Keystona Iron Reflex. Ja wolę iść tutaj jednak w armor. Jakby dodge są spoko, ale dodge bez armoru jakiegokolwiek są dla mnie średnie. Z tak dużym armorem raczej normalne mobki nie będą stanowiły jakiegoś dużego oporu, nie będą aż tyle biły. Taki armor też pozwoli przytankować niektóre hity większych bossów, którymi raczej nie będę się za dużo bił, bo bardziej będę się skupiał tutaj na logbookach jednak, ale mimo wszystko na logbookach również te mobki potrafią bić i ten armor może mi w tym pomoże. Mam przynajmniej taką nadzieję. I bardzo krótko powiem tylko o tym drugim buildzie. Tak jak tutaj widzicie, jest już Scourge Arrow właśnie na Poison i będę grał tutaj również z balistami. Drzewko jest dość podobne, nie ma tu jakichś pojedynczych notek na potki, nie ma tutaj tego przejścia w tą stroną. Trochę inaczej jest rozplanowany Spell Suppress, trochę inaczej go szukam, trochę inaczej go rozdaję, jest jakiś klaster już rzucony, dużo droższe przedmioty typu Covenant, typu Devouring Diadem, którego pewnie będę chciał już kupić wcześniej, bo na Pekonku on również bardzo dobrze działa. No i tu jest świetny fokus, że ailmenty trwają dłużej na fokusie. Dark Scorn, który no, daje bardzo dużo. Forbiddeny, które dadzą mi bardzo fajny clear, Brutal, który da mi dużo czego poisonu, naprawdę, więc tutaj te gemy i wszystko już są takie dość dokręcone, ale właśnie to jest jakby cel, do czego będę chciał przechodzić. Myślę, że moment przejścia to będzie moment kupienia Covenanta i Dark Scorna. Myślę, że Diadem już wcześniej nawet ogarnę, ale myślę, że Covenant i Dark Scorn będą tutaj takie wymagane, żeby po prostu to było warte przejście. No i tym bardziej wartym przejściem będzie już moment, kiedy będą Forbiddeny. Poison będzie się po prostu rozprzestrzeniał pomiędzy wszystkimi przeciwnikami naokoło. To poprawi makabrycznie tutaj clear speed i no nie powiem, że to będzie chyba mój pierwszy cel, a następnie cała reszta. No i widzicie, dalej zostały Snakebite'y. No i tu wiadomo, że będę szukał jeszcze taki z plus 1 do Frenzy i Dark Raye, no bo dają dużo MS-a. A tu już amulet, bo potrzebuję gdzieś szukać tych resów i dochodzi jeszcze Cycle of Nostalgia. Może uda się go dość tanio ogarnąć i będę chciał go kupić, ale bardzo możliwe, że na tej lidze będą grały Poison, Seismic, Trapy i cena tych ringów po prostu może być wyższa. Tego się na nim tak bardzo nie skupiam. Tyle. To jest mój starter. Pierwszy raz od dawna startuję silnym starterem, w takim sensie, że pekonkiem. Dawno nie miałem ligi, kiedy startowałbym aż tak silnym starterem. Według mnie to jest jeden z najsilniejszych starterów w grze w tym momencie. Może nie na Raiderce, może na Pathfinderce slash okultystce. Bardzo, bardzo dobre buildy, bardzo łatwe buildy, bardzo friendly buildy dla nowych graczy, bo nie mamy tego pogoni za najlepszymi bisowymi przedmiotami, w sensie broniami. Wszystko załatwia nam potka i reszta itemów, która głównie najczęściej jest jakaś defensywna. Nie jest to również boss killer build, może w wersji już Scourge Arrowa trochę bardziej, ale sam Pekong nie będzie świetnym boss killerem, żebyście mieli to gdzieś tam z tyłu głowy. Raczej bicie bossów będzie tutaj, nawet jeśli weźmiemy Pathfinderkę, dalej będzie bolało. Co nie zmienia faktu, że jest w stanie zabić bossy. I to byłoby na tyle. Ja Was serdecznie zaproszę na Twitcha. Z tego buildu będą filmy na kanale zapewne. Taki mały pamiętniczek z tego buildu, bo jest montażysta i jest możliwość tego po prostu robienia. Więc zapraszam Was na Twitcha. Nie lubicie oglądać filmów, a wolicie posiedzieć kilka godzin w nocy ze mną na streamach. Zapraszam do zostawienia suba. Czemu by tego nie zrobić? Mówił do Was Pidzam. Na razie.